In the beginning, there was God.
Na początku był Bóg.
The earth was empty and dark.
Ziemia była pusta i ciemna.
God looked over the surface of the world. It was time for something to happen.
Bóg spojrzał na ziemię. Jest czas, żeby coś zrobić. Niech się stanie światłość.
Let there be light.
I na ziemi powstało światło.
And the earth became light. I shall call the light day and the darkness night.
Nazwę światło dniem, a ciemność nocą.
And so there had been darkness and then light.
Więc mieliśmy ciemność i jasność.
And that was the world's very first day.
I to był pierwszy dzień na ziemi.
Now, God was just getting started.
Bóg zaczął nowy dzień.
The next thing to do was to make the sky above the world and to fill the sky with clouds.
Bóg uczynił niebo i chmury. I to był drugi dzień.
And that was the second day of the world. On the third day, God separated the water from the dry land.
Trzeciego dnia Bóg odseparował wody od lądów.
God made all kinds of things to put on the land.
Teraz Bóg mógł różne rzeczy umieścić na lądzie.
There were rocks and mountains, valleys, deserts, and beaches.
Były tam kamienie i góry, doliny, pustynie i plaże.
There were big islands and little islands.
Były duże wyspy i małe wyspy.
There were oceans and seas, rivers and lakes.
Były morza i oceany, rzeki i jeziora, ale było jeszcze dużo do zrobienia trzeciego dnia, bo Bóg jeszcze nie skończył.
But there was still more to come on the third day, because God wasn't done yet. It was time to make all the plants.
To był czas, aby pojawiła się zieleń na ziemi.
God made tall trees and short bushes, vines, ferns, leaves, and flowers.
Wysokie drzewa i krótkie krzewy, winorośle, paprocie, liście i kwiaty.
God gave all the flowers a different size, color, shape, and smell.
Bóg nadał wszystkim kwiatom inny kolor, rozmiar, kształt i zapach. I wszystkie trawy, rośliny i drzewa, z których wyrastają nasiona i owoce, zostały uczynione trzeciego dnia.
And all the grasses and plants and trees that make seeds and fruits were made on the third day too.
On the fourth day, God made a brilliant light in the sky called the sun to light up the day,
Czwartego dnia Bóg stworzył olśniewające światło, wzywając słońce do jasności, aby świecił w dzień,
and a silvery one called the moon to add some light to the nighttime.
i księżyc, aby oświetlał troszkę w nocy.
And as a special touch, God added billions of twinkling stars to the
Jako specjalny dotyk Bóg dodał do nocy miliardy gwiazd na niebie.
On the fifth day, God made some creatures to live in this beautiful world.
Piątego dnia powstały stworzenia do życia w tym pięknym świecie.
There were birds
Były ptaki.
and more birds
I więcej ptaków.
and more birds.
I więcej ptaków.
And in the rivers and oceans and seas and lakes, God made fish.
W rzekach, oceanach, morzach i jeziorach Bóg stworzył ryby.
And the oceans were full of all sorts of amazing creatures.
A oceany były pełne wszelkiego rodzaju różnych stworzeń.
And that was the end of the fifth day.
I to był koniec piątego dnia.
But there was still a lot more for God to do.
Ale Bóg miał więcej, dużo więcej do zrobienia jeszcze szóstego dnia.
On the sixth day, it was time to make the rest of the animals.
I powstały pozostałe zwierzęta.
There were so many animals to make.
Było tak wiele zwierząt.
Big animals
Dużych zwierząt
and small animals.
i małych zwierząt.
There were spotted animals
Były zwierzęta łaciate,
and horned animals.
rogate.
Every one of God's animals was
Każde zwierzę stworzone przez Boga było piękne.
Now, on this sixth day, God did something else that was very important.
Teraz, tego szóstego dnia, Bóg uczynił coś bardzo ważnego.
God created the first man.
Bóg stworzył pierwszego człowieka.
And that man was called Adam.
A ten człowiek miał na imię Adam.
Then God blew the breath of life right into Adam.
Teraz Bóg tchnął życie w Adama.
Where am I?
Gdzie ja jestem?
Welcome to the world, Adam.
Witaj na świecie, Adamie.
Who are you?
Kim jesteś?
I am God.
Jestem Bogiem.
Look around you.
Rozejrzyj się dookoła.
All the plants of the earth and all their seeds and all their fruits, I give them to you.
Wszystkie rośliny na ziemi, wszystkie nasiona i owoce, które wam daję, i wszystkie zwierzęta, które wam daję i nad którymi masz władzę, wszystko należy do ciebie.
And all the animals. You have power over them as well.
Chroń to i opiekuj się tym.
Everything is yours to use, to care for, and protect.
Mmm. Sit.
Usiądź. Usiądź, proszę.
Sit, please?
God looked over everything and was happy.
Bóg spojrzał na wszystko i był szczęśliwy.
And on the seventh day, God rested.
A siódmego dnia Bóg odpoczął. Teraz jest bardzo dobrze.
Ah, it is very good.
Now, God wanted Adam to live in the most wonderful place that could ever be.
Bóg chciał, aby Adam mieszkał w najlepszym, najlepszym miejscu.
So God planted a beautiful garden for Adam to live in.
Bóg zasadził piękny ogród po to, aby Adam mógł w nim mieszkać.
It was called the Garden of Eden.
Ten ogród nazywał się Eden.
God made a great river run through the garden, and then the river split into four great rivers.
Przez ogród przepływała wielka rzeka. Rzeka podzieliła się na cztery duże rzeki.
Adam had all the animals for company in the garden.
Adam miał wszystkie zwierzęta do towarzystwa w ogrodzie.
What?
Wow, a przepraszam.
Excuse me. Hey!
Adam's first job was to name all the animals.
Pierwszą pracą Adama było nazwanie wszystkich zwierząt.
This new request from God sounds like it's quite a job.
To brzmi jak świetna praca. Będę zajęty jak pszczoła.
I'm going to be as busy as a bee. I've got to search my brain and come up with a name for every living.
Przeszukam swój mózg i poszukam imienia dla każdego żywego oddechu.
Looks like you've got a dear friend.
Wygląda na to, że masz drugiego przyjaciela. Także chciałbym mieć drugiego przyjaciela.
I'd love to have a friend too.
Było wiele zwierząt do nadania im imion. Adam był bardzo zmęczony i zasnął.
There were many animals to name. Adam grew very tired of trying to decide what to call each one.
Bóg spojrzał z góry na Adama śpiącego w ogrodzie.
Now, God looked down on Adam sleeping there in the garden, and Adam looked very alone.
Adam wyglądał na bardzo samotnego.
And God decided that Adam needed a companion, someone to be with.
I Bóg zdecydował, że da mu towarzysza. To był czas, by uczynić drugą osobę.
God decided it was time to make another person. So God created woman.
I Bóg stworzył kobietę.
What?
Cześć.
Hello. I mean, <laughs> hi.
Cześć.
I mean, ah, shucks.
Gdzie ja jestem?
Where am I?
Jesteś w Bożym Ogrodzie.
You're in God's garden, the Garden of Eden.
W ogrodzie Eden.
It's really nice here, you'll see.
Jest tutaj bardzo przyjemnie, zobaczysz. To mój przyjaciel.
These are my friends. This is Monkey, and this is Dog, and this is, <laughs> I haven't named you yet, have I?
To jest małpka. To jest pies. A to jeszcze nie nadałem mu imienia.
Gee, I guess you need a name too, don't you?
Ty też potrzebujesz imienia.
How do you like Eve?
Zastanówmy się. Będziesz miała na imię Ewa.
Oh, it's lovely.
Ewa.
Eve, I like it.
Bardzo ładne imię. Podoba mi się. I podoba mi się to miejsce.
And I like this place.
Me too. You see, God made this garden for me.
Mi też. Widzisz, Bóg stworzył to miejsce.
<laughs> I mean, us, to live in. And everything's pretty, and you can eat anything you want.
Dla nas, abyśmy tutaj żyli. Wszystko jest piękne i
And
Not quite.
możemy mieć wszystko, co tutaj jest.
Who was that?
Nie do końca.
that was God.
Kto to był?
Oh.
To był Bóg.
God's the one.
Ten, który nas stworzył.
There is one In all the garden that you may not eat.
Jest jeden owoc w całym ogrodzie, którego nie możesz jeść.
There is?
Z jednego drzewa.
This is the tree of knowledge of good and evil. You may eat of anything else in the garden, but you may not eat the fruit from this tree.
Nie możesz zjeść owocu z drzewa poznania dobra i zła.
Okay.
Dobrze, żadnego jedzenia z tego drzewa.
Tree of knowledge of good and evil.
Żadnego.
No eating.
Z innych wszystkich tak.
Absolutely no eating.
Right.
Dokładnie. Wszystko inne w ogrodzie jest dobre, oprócz tego jednego drzewa.
Anything else in the garden is okay, but not that tree.
Definitely not that tree.
Zdecydowanie z tego jednego drzewa.
Right.
Dokładnie.
And so Adam and Eve lived very happily in the Garden of Eden until one day.
Więc Adam i Ewa byli bardzo szczęśliwi w ogrodzie Eden. Do pewnego momentu.
I'm so happy, life's a breeze, picking fruit from off the trees. La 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 la.
Witaj, skarbie.
Oh, you startled me.
Przestraszyłeś mnie. Witaj. Skąd przychodzisz?
Hello. What are you called?
Why, I'm a serpent.
Jestem wąż. Miło cię poznać.
Nice to meet ya.
Miło też cię poznać.
Nice to meet you, too.
Nice day, isn't it?
Piękny dzień, nie uważasz? Tak, bardzo piękny dzień.
Very nice day.
Piękne drzewo, nie sądzisz?
Nice tree, isn't it?
Tak, bardzo ładne drzewo.
Very nice tree.
Niezłe owoce.
Nice fruit.
Muszę już iść.
I have to go now.
No, you don't.
Nie, nie musisz.
We're just getting to know each other.
Po prostu się poznajmy.
You don't want to hurt my feelings, do you?
Chyba nie chcesz urazić moich uczuć, prawda?
No.
Nie.
Good, because I want us to be very friends.
Dobrze. Ponieważ ja chcę być bardzo dobrym przyjacielem. Więc tak jak mówiłem, to bardzo fajny owoc.
Now, as I was saying, it's nice fruit, isn't it?
Możesz go mieć.
You can eat it, you know.
Owoc z tego drzewa?
Eat what?
You know what I'm talking about.
Nie, nie mogę go mieć.
The fruit of this tree.
Pewnie, że możesz go mieć.
You can eat it.
Możesz go zjeść.
<laughs> The fruit of this tree?
Nie możemy z niego zjeść. Bóg tak powiedział.
No, I can't eat that.
Sure you can.
Pewnie, że możecie.
It's easy.
To łatwe i smakuje wyśmienicie.
It tastes great.
We're not allowed to eat that.
Bóg powiedział, że będziemy mieli duże problemy, jeżeli z niego zjemy.
God said so. God said we'd be in big trouble if we ate that fruit.
Nah, you won't be in trouble.
Nie, nie będziecie mieli problemów. Bóg nie chce, żebyście zjedli owoc tego drzewa.
God just doesn't want you to eat the fruit from this tree, because if you eat it, you'll get smart.
Ponieważ jak zjesz, będziesz miała uśmiech jak Bóg.
Like God. What's the matter?
Co się stało?
Are you a chicken?
Jesteś kurczakiem?
I'm not a chicken.
Ja nie jestem kurczakiem.
Well then, why not give it a shot?
Więc dlaczego nie spróbujesz?
Just one teeny tiny taste.
Tylko jeden mały kęs.
God probably won't even notice.
Pewnie Bóg nawet nie zauważy. A ten owoc, mówię ci, jest nieprawdopodobny.
And this fruit, I'm telling you, is incredible.
Nie, naprawdę nie mogę.
No, I really can't.
Nikomu nie powiem.
I'll never tell.
Spróbuj.
Try it.
Well, if it won't kill me, and it'll make me smart, maybe just one tiny taste.
Jeżeli to mnie nie zabije, a jeden mały kęs spowoduje, że będę mądra, może tylko jeden mały kęs.
Sort of a lick, not even a bite, really. Oh, how bad could that be? Wow!
Pretty good, huh?
Całkiem nieźle.
I've got to tell Adam about this.
Muszę o tym powiedzieć Adamowi.
Adam!
Adamie!
Adam! You'll never guess what just happened.
Adamie! Nie zgadniesz, co się właśnie stało.
What? You know the fruit?
Znasz ten owoc?
Which fruit?
Jaki owoc?
You know, the one we weren't supposed to eat.
No wiesz, ten, którego nie mogliśmy zrywać.
What about it? You didn't, did you?
Co z nim? Nie, nie zerwałaś go.
Eve, how could you?
Adam, it's great.
Ewo, jak mogłaś?
I want you to try it too. That serpent over there told me all about it.
Adamie, jest świetny. Chcę, żebyś też spróbował.
I just took a little bite, that's all.
Wąż mi tam powiedział. Tylko mały gryz, nic więcej.
But Eve will really get it if we eat that fruit.
Ale zło się dostanie, jeżeli będziemy jeść ten owoc.
I didn't get it, did I?
I guess not.
Ja nie dostałem. Po prostu ugryź mały kawałek.
Just take a tiny bite. God's probably not even looking.
Bóg nie patrzy. Śmiało.
Go ahead.
I don't know. It was good, but suddenly I feel kind of scared.
Nie wiem, ale nagle czuję się troszkę przestraszony.
I just feel so, I don't know, so sort of naked.
Tak się czuję. Taki nagi.
Good grief! I'm naked!
Ojej, jestem nagi.
Yikes! I'm naked too!
Ojej, ja też jestem naga.
Whew, that's better.
What were we thinking?
Tak lepiej. O czym my myśleliśmy?
Uh-oh.
I think God's coming.
Myślę, że mamy
I think we're in trouble.
Big trouble.
kłopoty i to duże kłopoty.
I think we're gonna get it now.
Mamy kłopoty, wielkie kłopoty.
We better hide.
Lepiej się ukryjmy.
Adam, Eve, what are you doing?
Adamie, Ewo, co wy robicie?
We're, hiding.
My się ukrywamy.
Why?
Dlaczego?
Well, we didn't want you to see us.
Nie chcieliśmy, żebyś nas zobaczył.
We did a bad thing. We were scared.
Zrobiliśmy złą rzecz.
How did you know these things?
Wystraszyliśmy się.
Did you eat from the tree of knowledge of good and evil?
Skąd o tym wiesz? Czy zjadłeś z drzewa wiedzy?
Well, yes, but it was her fault.
Dobra i zła?
She talked me into it.
Tak, ale to jej wina, że mnie do tego namówiła.
It wasn't my fault. That serpent talked me into it.
To nie była moja wina, to wąż mnie do tego namówił.
I am not happy.
Nie jestem zadowolony, że mnie nie posłuchałeś.
You have disobeyed me.
We're sorry.
We're really sorry.
Przykro nam, naprawdę bardzo nam przykro.
I'm not worried.
Nie martwię się, co może mi się przydarzyć?
You serpent will crawl on your belly and eat dust forever.
Wężu, będziesz czołgał się po swoim brzuchu.
Ah, no.
You will fear people, and people will fear you. This is your punishment for all time. And you, Adam and Eve, because I trusted you and you disobeyed me, you must leave the garden.
Będziecie się bać ludzi, a ludzie będą się was bać. To jest wasza kara. Po wszystkie czasy.
Life was easy for you here, but it will not be easy outside.
Ponieważ ufałem ci, kiedy mnie nie posłuchałeś, musisz opuścić ogród.
You will have to work hard, and your children will have to work hard.
Życie tutaj było dla ciebie łatwe, ale na zewnątrz nie jest łatwo.
You will know what it means to hurt and suffer pain. Here are some garments to keep you warm after you leave the garden.
Będziesz musiał ciężko pracować. Twoje dzieci będą musiały ciężko pracować. Oto skóry dla okrycia waszych ciał.
Now go.
Teraz idź.
God put an angel with a flaming sword at the entrance to the garden,
Bóg postawił anioła przy wejściu do ogrodu, aby Adam nie mógł do niego wejść.
so Adam and Eve could never go back.
Ale mimo to, że Adam i Ewa musieli opuścić ogród, Bóg dalej ich kochał.
But even though Adam and Eve had disobeyed God, even though they had to leave the garden, God still loved them.
I'm sorry, Eve.
Przepraszam, Ewo. Przepraszam, Adamie.
I'm sorry too, Adam.
Myślę, że jesteśmy sami teraz.
I guess we're all alone now.
Nie całkiem sami.
Not quite alone.
<laughs>
And thus began Adam and Eve's new life outside the garden.
Od tego momentu zaczęło się nowe życie dla Adama i Ewy poza ogrodem Eden.
From then on, their life was filled with joy and sadness, good things and bad.
Życie było pełne radości i smutku, dobrych i złych rzeczy.
But even though they could never go back to the garden, God did not abandon Adam and Eve.
Ale mimo to nie mógł wrócić do ogrodu, a Bóg nigdy nie opuścił Adama i Ewy.
God always watched over them, wherever they went, forever after.
Bóg zawsze czuwał nad nimi, obojętnie gdzie poszli. Na zawsze.